Mamy zaszczyt powitać Państwa niezwykle gorąco na gali wręczenia nagród dla polskiego i litewskiego biznesu Polish Business Awards 2016. UAB Opol Trans Lithuania. Zapraszam. Zapraszam tutaj. I prosimy o wręczenie nagrody. <laughs> Brawa, gromkie brawa, drodzy Państwo. Laureatem w tej kategorii, drodzy Państwo, zostaje, uwaga, firma UAB Eugensa. Gratulujemy. No i co? I kilka słów.
Zaskoczyliście, koledzy, naprawdę. Szanowni Państwo, Państwo obywatele Polski, Państwo obywatele Litwy, współpracujmy i wszystko będzie. Trzeba się starać. Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Raz jeszcze gorące gratulacje.
Jeszcze raz do spotkania. Dziękuję.
Gratulujemy, gratulujemy, drodzy Państwo, i dziękujemy. Następna kategoria to Polska Marka Roku. Firma Maspex, producent soków Kubuś. Gratulujemy. Zapraszamy, zapraszamy. No, ten dialog jest.
No logiczne, tak jest.
No i prosimy o wręczenie nagrody. No i na koniec mamy tradycyjną już kategorię Dystrybutor Roku.
Drodzy Państwo, a zwycięzcą w tej kategorii zostaje oczywiście UAB Osama.
Gratulujemy.
No pan nam zasympatyzował, zapraszamy.
Zapraszamy, witamy ponownie. To co?
Raz jeszcze serdeczne gratulacje. Przypomnę, że w kategorii dystrybutor roku zwycięzcą została firma UAB Osama. Dziękujemy.
Miło nam pana gościć.
Dziękujemy, dziękuję. Dziękujemy oczywiście wręczającym nagrody.